Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Moi mili, w dzisiejszym odcinku, ponieważ były takie prośby na temat kodowania krótkiego, z czym to się je. Ja tam odpowiadałem któremuś z widzów w komentarzach na YouTubie i obiecałem, że zrobię taki odcinek, no bo tam, wiecie, odpowiedzi w komentarzach do jednego wątku to się nie przekłada na wiedzę dla wszystkich. Nikt tam tych komentarzy pewnie śledził nie będzie, ale skupmy się na troszeczkę podstawach kodowania, tych podstawach matematycznych, bo jak ktoś chce głębiej troszeczkę pogrzebać i potestować pewne kodowania, jakieś podpowiedzi, które dostał, no i potem nie wie, w które wartości wpisać bity, bajty, co to są kodowania dziesiętne, szesnastkowe, binarne, czyli dwójkowe, krótkie, długie i tak dalej. Ja mam tutaj zestaw na stole swój, podłączyłem specjalnie tutaj sterownik, zakupiłem sobie sterownik drzwiowy, bo na sterowniku drzwiowym bardzo fajnie można pokazać kodowanie krótkie i długie, porównanie tych dwóch kodowań, więc na tym sterowniku się pobawimy dzisiaj troszeczkę. No będzie trochę matematyki, trochę teorii, no kto nie lubi, no to sorry. <laughs> Sterownik drzwiowy. Spójrzcie. Pytania były o to. Z czym to się je? To kodowanie tutaj, moi mili, jest kodowaniem dziesiętnym. Takim systemem dziesiętnym, jaki wszyscy znamy, czyli cyfry wykorzystywane są od 0 do 9, nic więcej. Kodowanie długie, które tutaj też występuje, składa się z dwóch systemów. Systemu szesnastkowego, tak, gdzie wykorzystywane są cyfry od cyfry, znaki od 0 do F, 0, 1, 2, 9, A, B, C, D, F. No i jednocześnie odpowiada to, no jest to nierozerwalnie związane ze sobą kodowaniu dwójkowemu, czyli binarnemu. Ale najpierw skupmy się na tym, a za chwilę Wam pokażę, jak przechodzić między tymi kodowaniami, tak pokrótce, no bo to podstawy techniki, podstawy matematyki dla techniki cyfrowej to są, kto tam liznął, to być może będzie wiedział, kto nie, może czegoś się dowie. Jest to wytłumaczone w dużej ilości filmów, ale tutaj skupimy się, jak to wykorzystać do kodowań w VCDS-ie, konkretnie w sterownikach. Spójrzcie na to. Pytanie widza brzmiało, co to jest 181? Co on ma zakodowane? On nie wie. Oczywiście można wejść w... Akurat tu mam taki sterownik, który ma oba kodowania, obie wersje. Można sobie to jednocześnie spojrzeć w pomocnik kodowania i długim kodowaniem to załatwić, ale niektóre sterowniki mają tylko to.
Właśnie taki pomocnik kodowania jest wtedy wyszarzony. To jest wyższy sterownik z Octavii dwójki FL-ki, ale tam wcześniejsze wersje nie miały długich kodowań, długich podpowiedzi. Nie miały. Było tylko takie coś. W dużej ilości sterowników też, no wiecie, nie operujemy tylko na autach nowych, operujecie też na autach starszych. Spójrzcie, z czym to się je. Taki tutaj mam kod 181. No i co to jest? Co ja mam zakodowane? Słuchajcie. W takiej wartości 181 z tej listy, która nam się tu wyświetla, znajdujemy wartość, która się w niej mieści i jest najwyższą możliwą, którą możemy zmieścić. Spójrzcie, mieści się na 256, nie mieści się 256. Te już nie mówię o tych, ale mieści się 128. Czyli robimy sobie minus 128. Równa się. Tak? Wow. No to ile to jest? To oczywiście posługujemy się kalkulatorem, nie ma co się przemęczać. 181 minus 128 to jest w dziesiętnym, to jest, kochani, 53. 128 to jest to. Czyli wiemy, że jeżeli zmieściło nam się 128, to mamy zakodowane tylne drzwi, że są tylne drzwi. No ale co dalej? No zostało nam 53. Co się mieści w 53? 64 nie. 32. Dojmujemy 32 i wiemy, że 32 nasze to jest grzane lustra. No to posiadamy grzane lustra. 53 minus 32 to jest 21. 21 co się mieści? 16. 16. No to wiemy, że mamy 16. Automatyczne domykanie szyb. 21 minus 16 to jest 5. W piątce mieści się co? Czwórka. Ósemka nie, tylko czwórka, czyli nie mamy podświetlenia klamek, ale mamy kierunkowskazy w lusterkach, równa się 1. I co tak, tu dwójki nie mamy, czyli nie mamy podświetlenia w lusterkach tych dolnych. Mamy tylko jedynkę, czyli guzik tam jakiś otwierania, czyli 1 minus 1 równa się 0. <clears throat> I to są nasze kody zaprogramowane, które posiadamy. 128, 32, 16, 4, 1. No i z tej listy, proszę bardzo, 128, 32, 16, 4, 1. Wow, co tu się włączyło? No na tą chwilę <clears throat> to jest chyba zrozumiałe, nie? Zróbmy sobie takie testowe kodowanie jakieś, wymyślam z głowy. 132, 131.
No na pierwszy rzut oka, ojej, jakie duże, tutaj musi być kupa rzeczy. Cholerka. Jak to policzyć? No dobra. Co się mieści w 132, 131? No to duże się mieści. No to odejmujemy. Minus 131, 0,72. Równa się. Tu posłużymy się kalkulatorem. Jest to 1059. 1059 minus. Co się nam mieści w 1059? To nie. Mieści się 1024. Minus 1024. Wynik 35. O, tu już jesteśmy 35. Patrzcie, jak przeskoczyliśmy z takiej ogromnej wartości do 35. 35 minus. Co się mieści w 35? 32. Minus 32. Równa się 3. W trójce mieści się dwójka, bo czwórka już się nie mieści. Równa się 1. 1 minus 1 równa się 0. Jakie mamy wartości naszego sterownika? 131, 0,72 mamy zakodowane. Mamy zakodowane 1024. Tutaj. Mamy zakodowane 32, mamy zakodowane 2 i 1. No i wiecie, co jest zakodowane. I tak samo w drugą stronę. To jest tak, jakby to powiedzieć, jest deassembling, czy tam debugging, czy jak to tam nazwać, czyli odwrotna inżynieria. Ale jakbyście chcieli mieli tutaj same zera wpisane i taki sterownik sobie kupili, który ma tam jakieś bzdury, które was nie interesują, a wiecie, że macie to, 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 to i to, no to tutaj w drugą stronę sumujemy te wartości i uzyskaną wartość ładujemy tutaj w to okienko. Dobra, to jest wyjaśnienie tego krótkiego kodowania. Słuchajcie, natomiast jak to się ma do kodowania długiego? Ta wartość 181. Dlaczego ona jest... Czy to da się przesunąć? To się akurat nie da przesunąć. Dlaczego to 181 to jest na przykład 0000B5? No to prosto jest, tak? Jak mamy pomocnika, no to klik, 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 uzyskujemy B5. Szesnastkowo jest to B5, dwójkowo jest to tyle, dziesiętnie jest to tyle. Spójrzcie teraz na to. W kodowaniu, moi mili, zazwyczaj posługujemy się tymi wartościami. Dziesiętnie bardzo rzadko w tym kodowaniu krótkim. Zazwyczaj jedziemy tutaj w temacie długiego kodowania, gdzie już wykorzystywane jest No, system liczenia dwójkowy. Podstawą matematyki pod układy cyfrowe, pod EPROMy, kodowanie, no, jest matematyka na podstawie systemu dwójkowego. Z dwójkowego automatycznie przychodzi się na szesnastkowy czy ósemkowy, no ale tutaj u nas dla naszych zastosowań jest podstawą, dla Was przede wszystkim podstawą jest szesnastkowy ten. Ale czasami są pytania, jak tu wbić taką jedyneczkę. Spójrzcie na przykład tutaj, jak wbić tutaj tą wartość. Ktoś Wam powie, słuchajcie, w bajcie pierwszym bit piąty. Nie macie opisanego tego miejsca. Jak to wbić tutaj? Tu w niektórych sterownikach, a tu się akurat da, ale w niektórych sterownikach tu się nie da kasować. Przed chwilą na przykład mi się nie chciało. Tak? I jak wbić tutaj tą jedynkę? Spójrzcie na szybkie, pokażę Wam szybkie podstawy. Zawsze można znaleźć sobie gdzieś tam są samouczki do tego. Bazujemy tutaj na dwójce. Na dwójce, kochani, i jej potęgach. 2 do zerowej 1, 2 do pierwszej 2, 2 do drugiej 4, do trzeciej 8, do czwartej 16, piątej, szóstej, siódmej. Teraz tak, podzieliłem to tutaj na bajty, bo to mamy bajt zerowy, bajt pierwszy, bajt drugi. Ten jest oczywiście tutaj liczony od prawej strony. Tutaj w systemach dwójkowych i szesnastkowych jest od prawej strony bajt najmniej znaczący i wartość najmniej znacząca, czyli wszystko od prawej. W tym bajcie, zauważcie, jakbyśmy wpisali tutaj 8 jedynek, 8, to uzyskamy tutaj FF. <clears throat> Widzicie, te 8 jedynek zaznaczyło nam wszystkie bity. 8 bitów, liczymy od 0 do 7 zawsze, 8 bitów daje nam wartość FF szesnastkowo. W jaki sposób jest to policzone? Dla przejście z systemu binarnego na szesnastkowy jest banalne. Każdy bajt to są 4 cyfry. 4, no dobra, załóżmy cyfry, znaki. T4 to jest to FK, a T4 to jest ta FK. Tak, jak szybciutko przejść. Oczywiście są kalkulatory do tego. Nie trzeba się tego uczyć ze mną i tak dalej, ale to jest dosyć proste. Zobaczcie. Binarnie rzecz biorąc, 4 jedynki. Ta jedynka to jest ta wartość. Ta jedynka to jest ta wartość. Ta jedynka to jest ta wartość, a ta jedynka to jest ta wartość. Ok?
Jakbyśmy to przeszli, porównali na system, czyli to w szesnastkowym jest to FF, a w dziesiętnym? A w dziesiętnym liczymy sobie stąd. Pierwszy raz 2, 3, 4. 8 plus 4, 12. Plus 2, 14. Plus 1, 15. 1, 1, 1, 1 to jest tutaj FF, a tutaj 15. To znaczy to jest F. O tak zróbmy, żeby nie było. Natomiast 1, 1, 1, 1 to jest F. 1, 1, 1, 1 to jest drugie F. A co jest to wtedy dla... Czyli to jest szesnastkowo FF. A co to jest dziesiętnie? No to nie dodacie sobie dwóch piętnastek. Nie, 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 nie. F to jest 15, jak tu widać, tak? Ale my sobie możemy to sumować dla systemu dziesiętnego. 128 plus 64 plus 32 plus 16 plus 8 plus 4 plus 2 plus 1. Mogę wam powiedzieć, że to jest 255. <clears throat> Tak? Zakodujmy sobie tą wartość. Tutaj wpiszmy 2 zera w tym bajcie. No, a te bajty zaraz wam powiem o tych bajtach. Oj, 2 zera. Czyli tutaj w tym bajcie 0, na najbardziej znaczącym, w tym średnio znaczącym i najmniej znaczącym. Ile powinniśmy uzyskać, jak to zakodujemy tą wartość? Jak dla mnie 255 dziesiętnie. Tutaj uzyskamy FF, a tu uzyskamy, a tu już nam wskoczyło 255. Bo tam od razu tutaj VCDS ma to do siebie, że od razu nam ładnie tutaj liczy, nie? Ja mogę to sobie zakodować. Wejdźmy w kodowanie i to wszystko mamy. A co będzie, jeżeli zaznaczymy to? Co to będzie, jak myślicie? Drugi bajt, znaczy drugi, kolejny bardziej znaczący niż ten ostatni, zawsze pamiętajcie od prawej. Tutaj nam jedyneczkę wrzucił. Czyli teraz ciąg całego tego kodowania jest taki. 4 0, 3 0, 1. Tych zera z przodu zawsze pomijamy. Tutaj zobaczcie, że tutaj są 3. Także ten ciąg tu kodowania powinien wyglądać. Kliknięcie w tą komórkę nam rozwija tylko ten jeden bajt, ale całość tego kodowania tutaj dużego wygląda tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To przesunę. 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak wygląda całość kodowania tego sterownika. I teraz spójrzcie, to było 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Tu lecimy dalej. 256, 512 to są te kolejne potęgi dwójki. To jest potęga, to była potęga siódma. To jest potęga ósma do potęgi 15 i potęga 16 do potęgi 23.
Tam dalej do tych wartości takich właśnie ogromniastych. No to teraz to, co powinno nam dać. Słuchajcie, no tutaj było 255, a to jest 256. No 255 plus 256 to jest jakieś 511? No nie wiem, spróbujmy tu przejść. A, widzicie, 511. No i tak to wygląda. Nie będę się tutaj, słuchajcie, rozwijał nad tym. Zawsze możecie sobie znaleźć. Ale wracając do tego miejsca. Najprostszym sposobem, moi mili, jak nie wiecie, gdzie ten bajt, jak ten bajt zakodować, żeby tą jedynkę tutaj zastraną sobie wbić, bo wam powiedzieli, że bit piąty wbij. Kurczę, nie mam w opisie, no ale on jest tajny, tam tralalala, to trzeba go wbić. No jak go wbić? Jeżeli, pierwszy sposób, jeżeli możecie edytować to pole, bo nie każdy sterownik umożliwia, powtarzam, nie każdy sterownik to umożliwia, to sobie zaznaczcie to i to. To odznaczcie w celach testowych. O, mam tą jedynkę, widzicie, to są bity liczone tak, ale tutaj są od bitu najmniej znaczącego. No, bit zerowy jest zawsze po prawej, tak? Mówię, w szesnastkowym i w dwójkowym zawsze bity, zawsze znaczące wartości są od strony prawej. Czyli to jest zerowy, no to już możemy sobie policzyć drugi, trzeci, czwarty, piąty zaznaczyłem, piąty, bo tylko bit czwarty, pamiętajcie, liczymy 0 do 7. Mówi się bit szósty, bit siódmy, a bit ósmy? Nie. Bit zerowy do bit siódmy. Czyli liczymy 0, 1, 2, 3, 4, bit czwarty. No to jak to był ten, to myślę, że ta jedynka będzie tutaj. Tak, przechodzimy. Oczywiście w VCDS-ie Wam tego nie pokażę. Zakodowania tej wartości tutaj. Nie, no nie ma opisu w labelu, no niestety Wam tego nie pokażę. Czasami są szopki, nie? Coś tam się wpisuje, potem zaznaczasz, a w oryginalnym kodowaniu było zaznaczone ten bit piąty i bit siódmy. No i potem ktoś nie wie, nie? To trzeba tutaj ostrożnie z takimi rzeczami zapamiętywać sobie lub zapisywać. Natomiast drugi sposób, słuchajcie, jeżeli nie możecie kodować, tutaj się zmieniać, tutaj Wam nie pozwala wartość tej wartości zmieniać, no bo czasami nie pozwala, no ja nie wiem czemu, czasami po prostu nie można tego skasować, już gdzieś też mnie pytano o to, no czasami można, czasami nie można, nie wiem czemu. Być może zabezpieczone przed grzebalnictwem. To jest, no na chybił trafił, jeżeli wiecie, że już teraz wiecie, jak to opowiadam, że byte siódmy to jest to, byte szósty to jest to, czyli te cztery odpowiadają 7, 6, 5, 4 od tej strony patrząc. No i to jest siódemka. Tak, załóżmy, że tutaj zróbmy sobie 0, 0.
0, 0. I to Wam się nie chce zmienić, no to słuchajcie, chcecie zaznaczyć, no załóżmy te niewidoczne nie zrobimy, ale bajt siódmy to jest 8, to jest, nie, 4, 2, 1, 1, 2, 4, 8. Dobrze, to tak liczymy. No jak zaznaczyć to i to, wpisując tutaj. Byśmy chcieli mieć 0, 1, 0, 1, czyli tak naprawdę 101. Czyli jakby się wrócić do tego dokumentu, o już go zamknąłem, jakby się wrócić do tego dokumentu 101, 0, 1, 0, 1. Tak? Czyli to jest potęga trzecia, druga, pierwsza, zerowa. Czyli to jest odpowiednik tak, 0 razy 8 plus 0 razy plus 0 razy, nie, to jest 1. 1 razy 4, tak, bo to jest czwórka. To jest 0 razy 2, czyli też 0, a to jest 0 razy 1, czyli tu jest 1 razy 1 jeszcze. Czyli to mamy wartość 5. Czyli żeby zaznaczyć to i to, to tu musimy wpisać 5. No i patrzcie, co się stanie. Jak tu wpiszemy 5 i 0, to tu powinno skoczyć 0, 1, 0, 1, zaznaczyć się te dwa biciki, tej wartości nie zmieniamy. Klikamy. No i dobra, mamy 0, 1, 0, 1, zaznaczyły nam się te dwie wartości. Jakbyśmy chcieli dodać tutaj ten bajt piąty, czyli tą jedynkę, no to co nam tutaj zabrakło? 0 razy 2, tak? 0 razy 2. No to znaczy, że tutaj ta jedyneczka to też musi wystąpić. Bardziej tutaj z tymi plusami. Plus i plus. 0 razy 8, 1 razy 4, 1 razy 2, 1 razy 1. Czyli mamy 4, 2, 1, 7. 70. Klik, klik. No i mamy zaznaczone to, to i to tutaj w środku, czyli tutaj widać, ta jedynka nam wskazuje, że jest to zaznaczone. Jakbyśmy tutaj ósemkę dali, no to już tutaj nam się nie sumuje to 12, 13, 14, 15, no tylko to już jest F. No bo wiadomo, w szesnastkowym systemie po dziewiątce jest A, czyli 10, B, czyli 11, C 12, D 13, E 14 i F 15. I tak naprawdę można to tutaj poruszać się od 0 do F i od 0 do F. Temat załatwiony.
Także tak to jest. I spójrzcie, teraz tak. Te 4 odpowiadają tej cyfrze, czyli 0. No tu mamy 4 0, to jest 0. A tu mamy siódemkę, tak? Znowu liczymy 1 plus 2 plus 4 jest 7. Także to przejście z dziesiętnego na szesnastkowe jest banalne, bo każda cyfra to są 4 bity tutaj odpowiadające tak jakby pół tej wartości i pół tej wartości rozróżniamy cyfry. I tak to wygląda, moi mili. <clears throat> Liczenie, nie będę was tu uczył matematyki. Jest matematyka na poziomie, nie wiem jakim. W podstawówce chyba nie ma jeszcze. W gimnazjum? Nie kojarzę, żeby w gimnazjum było. Michał miał gimnazjum systemy liczbowe? Nie, nie miał. No to liceum, technikum. Chcecie się bawić? Znajdźcie sobie takie. No, są ludzie, którzy lepiej to tłumaczą niż ja, takie tam zawiłości matematyki. Jo, także <clears throat> chyba wszystko chciałem w tym temacie, wyczerpałem temat. Kodowanie długie i jak się to ma na kodowanie krótkie. Trzymajcie się cieplutko, moi mili. Pozdrawiam. Nie rozchorujcie się. Zdrówka życzę. <laughs> Hejka.